Serdecznie, tradycyjnie po raz piętnasty hejnałem niemal z wieży Mariackiej przywitał Państwa Kraków. W imieniu organizatora firmy Targi w Krakowie serdecznie Państwa witam na uroczystości oficjalnego otwarcia piętnastych. To słowo będzie często padało dziś.
Targi Książki. To miasto, które ma największe zespolenie, jeżeli można użyć tego słowa, z książkami. Tu powstały pierwsze oficyny wydawnicze, tu powstały pierwsze drukarnie, tu powstały pierwsze domy książki. Tutaj przez wiele lat tworzyli, tworzą do dzisiaj poeci i pisarze, których książki można znaleźć we wszystkich bibliotekach na świecie. Tu jest miejsce, w którym niejako naturalnie znalazły się targi książki. Znalazły się piętnaście lat temu i od tego czasu zwiedziło je ponad ćwierć miliona osób. To pokazuje, że książka nie znika, że książka cieszy się coraz większym popytem, zaufaniem, że jest to jednak ten element, który mimo nowoczesnych technologii, iPadów i wszystkich rzeczy, na których można znaleźć książkę już w tej chwili, jednak odgrywa swoją rolę. Bo co innego jest czytanie na takiej tablicy, a co innego jednak wzięcie książki do ręki, powąchanie jej nawet, jak to niektórzy robią, przewrócenie kartek i po prostu zagłębienie się w nią. Bardzo dziękuję Targom w Krakowie za to, że od piętnastu lat utrzymują ten zwyczaj, zwyczaj, który się rozwija i jak widać pięknie kwitnie i oby tak było dalej, tak jak mawiał Umberto Eco, nie zginie książka. Dziękuję.